Yo. Ty, to nowa era, nabieram kariera, tempa nabiera, informacja ta dociera tam, gdzie ja docieram. 9. edycja, choć zaczynam od zera, KSW popieram w randze rapa nusera. Zbyt wielu krawat ma i muchę na tym rynku, synku. Na tym ringu miejsca brak dla mamin synków. KSW, czas prawdziwych pojedynków, mówi Kasta, ten spec od hip-hop anonsingu. Gala KSW, 5000 głów, 10 000 par oczu. Tylko kilka słów, by opisać tych dwóch godnych uwagi tytanów. Tak się składa, ich zapowiadam, weź się zastanów. Bądźmy szczerzy, kim są ci anonserzy? Jestem głosem, co krzyczy, byś mógł w końcu uwierzyć. Różnica między nami nasuwa się sama. Ja robię rap na ringu, ty gadaj w reklamach.
Moje prywatne życie zmusiło mnie ostatnio do ponad 2 lat przerwy. Wiele się zmieniło przez ten czas na scenie MMA. Ale wróciłem do ringu, wróciłem do KSW. Jest to nie tylko szansa dla mnie na zdobycie trzeciego pasa tej federacji, ale jest to również szansa na przypomnienie się i udowodnienie, że dwa razy z rzędu nie wygrywa się tych zawodów przez przypadek. KSW dało mi szansę i mam zamiar ją wykorzystać.
W tej chwili to on zaatakował. Fantastyczna akcja. Ciosy, które przeszywają powietrze. Może być potężne ciosy, które trafiają.